Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj na tapetę weźmiemy dalszą część powikłań po zabiegach z medycyny estetycznej. Powikłania po zabiegu z toksyną botulinową. Tutaj jako przykład weźmiemy panię Sonię Szklankowską z programu Paradise dwa, która na Instagramie i na social mediach podkreślała, jak wykonała zabieg u lekarza, który miał spowodować zmniejszenie jej problemu z bruksizmem, czyli z zaciskaniem zębów, ze zgrzytaniem zębami, z przerostem mięśnia żwacza i została oszpecona. Pokazuję właśnie zdjęcia, jak tutaj wyglądała przed wykonaniem zabiegu i w trakcie działania toksyny botulinowej i po. Musimy wiedzieć, że zawsze wykonując zabiegi mogą wystąpić powikłania. I tutaj wystąpiło takie powikłanie, ponieważ ostrzykując toksyną botulinową mięsień żwacz, rozluźniamy go, ale czasami ta toksyna botulinowa może nam zmigrować również do innych mięśni, bo tych mięśni na twarzy mamy całkiem sporo. Tutaj widać, ile mięśni mamy na twarzy. I tutaj ona pokazuje, że nie może się całkowicie uśmiechnąć. I to jest bardzo rzadkie powikłanie, ale dość popularne przy ostrzykiwaniu mięśnia żwacza, gdzie zostaje porażony mięsień śmiechowy i być może mięsień jarzmowy większy, które powodują właśnie, że ten uśmiech nam idzie do góry, że dzięki temu te usta się mogą mm, uśmiechnąć w pełni. I tutaj one przez chwilę zostały porażone. Oczywiście toksyna botulinowa ustępuje jej działanie po trzech do sześciu miesiącach, więc e, oczywiście te efekty będą naturalne i będzie wyglądała normalnie, ale przez czas działania toksyny botulinowej oczywiście może być tak, że tego uśmiechu pełnego nie będzie mogła zrobić. I zawsze musimy się z tym liczyć, że każdy zabieg, czy to medyczny, czy operacja, czy zabieg medycyny estetycznej, zawsze mogą wystąpić powikłania i e, powinniście o tych powikłaniach wiedzieć przed zabiegiem, że tak może wystąpić. Ponieważ toksyna botulinowa, jak wiemy, poraża mięsień i przez chwilę po prostu e, połączenia nerwowe nie dochodzą do mięśnia i mięsień nie może się kurczyć. Pozdrawiam, Katarzyna Borkowska-Paczuła.